Witam koleżanki, kolegów. Dalsza część gołąbków przywożona z zagranicy. <clears throat> Tutaj, jak widzicie, mamy piękne Jansseny bójki. Oczywiście na tych złotych obrączkach. Przy pięknych oczach są te gołąbki. Przepiękne. Te gołębi posiadam 12. Tu się dziobno widzę. Samczyk. Zobaczcie, przepiękne oczy. Są gołąbki po lotach. Przelotowane. Przepiękne bójki. Linie Doli. Może przejdziemy dalej. No, pokazać te gołębie, jak przepięknie wyglądają. W takich oczach te gołębie. Naprawdę ktoś, kto brał ode mnie już coś z tych gołąbków wcześniej, to zadowoleni hodowcy. Myślę, że moment się rozkupią te gołąbeczki. Tu mamy też tego starego Ardena. I tutaj jeszcze też jest dwoje dzieci. Mój telefon 503 528 502, Robert Henkel. Zobaczcie, no pszczółki te gołąbeczki są. Poprzywoziłem bardzo dużo gołąbków ostatnio, teraz tak wystawiam te gołąbeczki. Przepiękne oczy mają te gołębie. Przepiękne. Też są tutaj, widzicie, czerwone gołąbki. Tu czerwone Jansseny. A, tu jeszcze szali. Zobaczcie, jakie piękne gołębie. Tych gołębi jest dosyć dużo przywożonych. Także myślę, że komuś się zawsze coś spodoba. Jak coś, to zapraszam. Przepiękne ptaki. No i już takiej nie będzie okazji, jak w tym roku się nakupić. Gołąbki się pokazały, sprawdziły na lotach u hodowców. U mnie tak samo. Myślę, że nie jeden będzie się miał taki piękny ptaki w swojej hodowli. Pozdrawiam, Robert Henkel, Polska.